Dzień dobry, witam bardzo serdecznie osoby spod znaku byka i zapraszam Was na czytanie na styczeń. Styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Jaki dla Was będzie? Zobaczymy sobie ogólną energetykę na ten właśnie miesiąc. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, czyli jak wiecie, no nie każdy się w tym czytaniu odnajdzie, ale być może warto wysłuchać, a nuż okaże się, że tu popłyną jakieś być może mądre, fajne porady, podpowiedzi, wskazówki i właśnie, moi drodzy, w ten sposób traktujcie przekaz od kart Tarota jako porady, podpowiedzi, wskazówki, a nie jako wyrocznie. Dobrze? No dobrze, no to patrzymy. Osoby spod znaku byka. Zaczynam od tego znaku, ponieważ miał na grudniowym czytaniu najwięcej wyświetleń. U mnie jest taka zasada, więc jeżeli chcecie, żeby wasz znak zodiaku znów był pierwszy w lutym, no to słuchajcie, wyświetlajcie, dajcie łapki do góry i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Osoby spod znaku byka, jaki ten grudzień będzie? Fajne jakieś decyzje na płaszczyźnie finansowej, jakieś tutaj dobre wieści i mądre wiadomości będą przychodzić w tym temacie. Co tutaj karty chcą pokazać? Jeszcze troszeczkę jakieś sprawy nie do końca zamknięte i wyjaśnione, które trwały, rozwlekały się, ciągnęły się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. One tu jeszcze będą miały miejsce w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Karty pokazują jakieś tu kwestie związane z sądem, z administracją, z jakimiś tutaj sprawami podziałowymi, majątkowymi. No trochę tej przeszłości tu jeszcze jest i z tego powodu gdzieś będzie rodził się u co niektórych z Was jakiś taki dyskomfort emocjonalny, konflikty wewnętrzne, bo ja czuję się osobą, która już dawno chciałaby coś mieć za sobą, a to się ciągnie, ciągnie i ciągnie, ale wiesz co, finansowo idziesz naprzód. Sukces i ruch w finansach się u Ciebie pokazuje. Będziesz osobą, która będzie wiedziała, czego od życia chce i ten styczeń właśnie Ci o tym mówi. Ty będziesz wiedział, wiedziała, czego chcesz, do czego chcesz dążyć, na czym chcesz się skupiać. Karty pokazują, że niektórzy z Was mogą otrzymać jakąś trudną wiadomość o czyjejś chorobie, o czyimś gorszym samopoczuciu, albo to może być wiadomość o po prostu o, o tym, że no trudną, trudną wiadomość na czyjś temat. Ja też widzę, że niektórzy z Was mogą mieć problemy z układem odpornościowym, tutaj podziębienia, przeziębienia, jakieś infekcje, stany zapalne w organizmie wynikające właśnie z grypy, przeziębienia. Więc, moi drodzy, dbajcie o tą swoją odporność już dużo wcześniej, latem, wiosną, jesienią, żeby później gdzieś ta zima była łagodniej przechodzona. Karty też pokazują, że niektórzy z Was będą potrzebowali takiego zatrzymania się. Zatrzymania się, odpoczynku w styczniu, do tego, żeby sobie coś tam przemyśleć w głowie, żeby poukładać w głowie. No tak tutaj się pokazuje. Troszkę może Wam towarzyszyć bezsenność. Tutaj zabiorę to, tutaj te karty o tym mówią. Bezsenność, problemy z zasypianiem, problemy ze snem. Wy tego nie widzicie, tak? O, taki mały ten stolik mam, nie widzę ja tak tutaj, bo nie zerkam w kamerkę. Więc tutaj też trzeba przyjrzeć się temu, co powoduje ten stan, te problemy ze snem, ale karty mówią, niektórzy z Was mogą. Możecie, możesz, drogi byku, dużo myśleć, dużo analizować. Jakieś tutaj tajemnice mogą wyjść na jaw, jakieś tutaj sprawy urzędowe, administracyjne będą się rozwiązywać, ale mam wrażenie, że nie do końca z korzyścią dla Ciebie. Karty też pokazują, że bardzo dobra intuicja będzie Tobie towarzyszyć i gdybyś tylko, drogi byku, chciał, to możesz w styczniu wyjść z jakiegoś schematu. Z jakiegoś schematu, który powielasz od dawna, a który Ci naprawdę nie służy. Możesz bardzo mocno poczuć tą potrzebę w sobie i zrobić kroki ku temu, żeby odmienić swoje życie na lepsze. Tkwisz, być może niektórzy z Was tkwią w jakiejś relacji, która jest ograniczająca, która jest toksyczna, w jakiejś współpracy, w jakimś związku, czy zawodowym, czy tym uczuciowym, emocjonalnym. I tutaj właśnie te karty o tym mówią, że trzeba temu się przyjrzeć, tak? Mhm. Ale jakiś tutaj stan zapalny mi też się pokazuje w Waszym organizmie. Jakieś problemy właśnie takie prozapalne jakieś tutaj, no coś tutaj w organizmie mi się pokazuje, takiego stan zapalny. Karty też pokazują, że u niektórych z Was uczuciowo, emocjonalnie może być troszkę gorzej. Niektórzy z Was mogą chcieć kończyć jakąś relację, wyswobadzać się z relacji, odcinać jakąś relację od siebie. Związki, uczucia, te sprawy uczuciowe, sprawy związkowe, no trochę są w styczniu wymagające i w przeszkodzie. No będziecie od czegoś odchodzić, będziecie, będziecie coś w swoim życiu zmieniać. Do niektórych z Was może przyjść relacja z przeznaczenia. Nagle na Twojej drodze życia, drogi byku, może pojawić się osoba z przeznaczenia. Bądź uważna, bądź uważny, bo możesz tą osobę niestety, ale przeoczyć, bo ja widzę, jakby Wasza droga się schodzi, ale za chwilę się rozchodzi, tak? Małe wygrane też tutaj mi się pokazują, więc wszelkiego rodzaju zdrapki, gry losowe, konkursy, rozdania, jakieś takie właśnie loterie. No tutaj coś jest na rzeczy, coś jest tutaj na rzeczy.
No trudne myśli będą co niektórym z Was towarzyszyć. Będą takie myślokształty i czasami takie mm, właśnie kręcenie się w kółko i czasami takie narzekanie na swój los. A bo ja to się pod nieszczęśliwą gwiazdą urodziłam, a bo los to mi nie sprzyja, a bo to nikt mnie w młodości nie kochał, nikt mnie nie wsparł, a bo ja to miałam takie dzieciństwo, takich rodziców. Może tutaj u niektórych z Was towarzyszyć takie biadolenie i narzekanie. I pamiętajcie, kiedy będziecie narzekać, biadolić i tam być w tej takiej energii, no bo ja jestem ofiarą w życiu, nie będziecie z tego wychodzić. Rozwój, zmiana nie polega na tym, żeby siedzieć i narzekać. Trzeba brać sprawy w swoje ręce, zakasać rękawy i działać. Dla każdego z Was to będzie inne działanie, bo każdy z Was jest w innej sytuacji życiowej, ok? Ale Wy będziecie wiedzieć, Wy jesteście na tyle mądrzy, inteligentni i sprytni, że będziecie wiedzieć, co na Was zadziała, co trzeba w życiu zmienić, zrobić, żeby energia ruszyła naprzód. Finansowo bardzo ładnie, jakieś ładne finanse idą. Karty pokazują, że sobie tutaj dołożyłam. Tak, no bardzo, bardzo ładne finanse. Możecie pracę podejmować, możecie pracę zmieniać, możecie awansować, jakiś zastrzyk finansowy do Was idzie, coś fajnego. Niektórzy z Was mogą inwestować w mieszkanie, nieruchomość, dom, działka, kupno, sprzedaż, zamiana i tak dalej. Tu będzie aktywność w tym temacie. Karty mi też pokazują dużo wdzięczności. Mimo wszystko, że gdzieś tam czasami te smutniejsze, nostalgiczne energie się pokazują, to Wy będziecie wchodzić w energię wdzięczności, radości. Bardzo mi się to podoba. No i zobaczcie, moi drodzy, mogą niektórzy z Was poznać kogoś nowego do związku, do relacji i możecie chcieć budować coś stabilnego, coś wartościowego. A u niektórych z Was, jeżeli chcecie tego, możecie wchodzić w romans, bo jest tutaj też karta pokazana romansowa. Zwróćcie uwagę na swoje emocje, bo one jednak niestety, ale w tym kole fortuny potrafią być bardzo chwiejne i zmienne. Co jeszcze przynosi Ci, drogi byku, ten styczeń? Będziesz coś odpuszczać, będziesz stawać się sobą i te stawanie się sobą, to odpuszczanie czegoś, te takie wprowadzanie zmian w swoje życie będzie trudne i wymagające, bo ja już to widzę. Masz być sobą, masz nie udawać nikogo. Możesz mieć też tendencję bardzo mocno do wspomnień. Karty pokazują, te wspomnienia nie będą łatwe. Te wspomnienia będą polegały, wiesz na czym? Na rozdrapywaniu starych ran. Być może w Twoim przypadku, ja nie oceniam, być może tak ma być. Być może musisz rozdrapać stare rany, żeby znaleźć przyczynę tego i żeby wybaczyć sobie, uzdrowić y, tą ranę, czy wybaczyć komuś, to już zostawiam do Waszej dyspozycji, bo nie mogę powiedzieć, że będziesz wybaczać, bo nie do końca widzę, że komuś będziesz wybaczać. Bardziej widzę pracę nad sobą, ale to wybaczanie komuś, no, przychodzi z trudem. To jeszcze chyba nie jest ten czas.
Na coś Ci ta energia będzie uciekać. Mhm. Naprawdę musisz tu być osobą uważną i przyjrzeć się temu, na co ta energia może w styczniu uciekać. Ale to będzie dobry miesiąc do planowania i do działania. I do działania, powiedziałabym. Mhm. Dobrze, zobaczymy sobie jeszcze, nad czym tu warto by było popracować. No nad tymi ranami, no nad tym cierpieniem. No i, i ty masz, no, ty, do ciebie będą znaki płynąć od wszechświata, duże znaki. I ty masz być osobą uważną, ty masz odczytywać te znaki, one będą na różne sposoby. Nagle usłyszysz jakąś melodię, piosenkę, słowa, przeczytasz coś, jakiś tekst i powiesz, wow, to trafia do mnie, to jest znak, że, że czas na zmiany. Nagle mm, cokolwiek to może być, tak? Wypatruj tych znaków, szans, podpowiedzi, bo one będą Ci wskazywać nową ścieżkę, nową drogę, nową drogę w Twoim życiu, drogę do zmian. Zobacz, idzie do Ciebie odrodzenie. Ty się będziesz odradzać jak Feniks z popiołu. U wielu z Was te odrodzenie, te zmiany będą na płaszczyźnie domu, rodziny, relacji, kontaktów, uczuć i spraw tych um, miłosnych, uczuciowych y, z drugim człowiekiem. Ale zobaczymy sobie jeszcze, co tutaj w kwestii emocjonalno-uczuciowej się chce pokazać dla Ciebie, drogi byku, na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Jakieś złamane serce, jakaś energia separacji. Mhm, jest tu jakiś zastój, jest tutaj, jest tutaj. Niektórzy z Was faktycznie mogą kończyć jakąś relację, mogą uzdrawiać jakieś emocje w sobie, jakąś ranę. Ale tutaj też pokazuje się, że pomimo jakiegoś cierpienia i jakiejś rany, niektórzy z Was będą wchodzić w coś nowego. Tu będzie flirtowanie, pisanie sobie, mówienie sobie o jakimś uczuciu z kimś nowym, z kimś nowym. Dużo trudnych emocji jest u Ciebie. Widzisz, będzie to powracanie do przeszłości, będzie ta nostalgia, będą te wspomnienia. To jest po coś, to jest po coś, żeby coś uzdrowić, żeby coś zmienić. Każdy trudny człowiek napotkany w styczniu na Twojej drodze życia będzie dla Ciebie lustrem. No dobrze, no i jaki tutaj aniołek na styczeń dla Ciebie, drogi byku, się pokazał? Jaki tu aniołek? Dobroć. Aby stać się dobrym, musisz otworzyć swoje serce na wspaniałą wartość troski i współczucia. Bądź dla siebie dobry, miej realistyczne oczekiwania i doceniaj samego siebie. By rozwijać w sobie dobroć, musisz polubić siebie. Gdy czynisz coś dla siebie, automatycznie obejmujesz tą energią także innych. Dobroć topi lodowe zapory, którymi otaczają się ludzie i umacnia tych, którzy się boją. Zatem podejdź do tego, kto jest samotny, wyciągnij z kąta nieśmiałego, włącz we wspólnotę tego, który czuje się odizolowany i pociesz smutnego.
Twoją nagrodą będzie poczucie wewnętrznego spokoju, ciepła i miłości. I afirmacja na ten styczeń dla Ciebie brzmi: jestem dobry dla siebie i innych. Niby łatwe, ale trudne. Wszystkiego pięknego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję, że jesteście. Uściski ślę. W ramach podziękowania zostawcie po sobie ślad. Dajcie komentarz, serduszko, łapkę do góry, zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję bardzo.